Siemano moi drodzy, witam serdecznie w kolejnym odcinku z tego cyklu Pogadajmy o. Dzisiaj będziemy rozmawiać o kosmetykach marki Lynia. Ja do tej pory mam problem z wymawianiem tej nazwy, serio. Ona jest jakaś taka nieprzyjazna dla mojego aparatu mowy. Mam tylko 3 kosmetyki przy sobie, bo wszystko inne już zużyłam albo gdzieś poszło dalej, ale moje notatki niezawodne są tutaj i będą na pewno w jakiś sposób dla Was przydatne. Nie ma tych kosmetyków jakoś tak bardzo, bardzo dużo. Nie kupiłam wszystkich, które są w tej marce, bo nie mam kiedy, nie jestem w stanie aż takiej ilości ogarnąć i tak wy musicie na to czekać i czekać 1000 lat, ale jakąś tam porcję informacji mam, mogę do Was wrócić z konkretnymi recenzjami, także jedziemy z tematem. Zaczniemy od pianki do mycia twarzy. Ja pamiętam, że ta pianka, to jest białe opakowanie z takimi czarnymi napisami. Pamiętam, że ta pianka była niezwykle gęsta. Ona miała trochę konsystencję jak taka pianka do golenia. Jak pamiętam, kiedyś Michał używał pianki do golenia, to właśnie to była ta konsystencja. Byłam w ciężkim szoku. Jak zaczęłam tego używać, to miałam takie uuu, tu mogę być teraz dziadkiem, prawda, Mikołajem, jakbym bardzo, bardzo chciała, także ona była naprawdę niesamowicie gęsta. Bardzo dobrze sobie radziła z domywaniem makijażu, bardzo dobrze sobie radziła z domywaniem balsamu myjącego. Pamiętam, że trochę na rano była mi za mocna, w sensie miałam takie poczucie ściągnięcia, jak rano chciałam nią umyć twarz, ale poza tym nie mam słowa skargi na ten kosmetyk. Wydaje mi się też, że ona miała taki dziwny zapach. I nie jestem w stanie tego opisać, bo używałam jej już kilka miesięcy temu. To nie jest tak, że on był jakiś super nieprzyjemny, nie jest też tak, że on był jakiś cudownie perfumeryjny i tak dalej. Pamiętam, że on był dziwny. Dla mnie wówczas wtedy, kiedy go używałam. Być może coś się zmieniło, albo to było takie po prostu moje odczucie, ale ogólnie o tej piance mam naprawdę dobre zdanie. Myślę, że jeszcze kiedyś do niej wrócę. Bardzo dobre zdanie mam też o kremie do twarzy z tej różanej serii. Oni mają właśnie takie białe opakowania z różowym kolorem. To ten krem do twarzy, który tam był, właśnie nie pamiętam, czy był krem na dzień i na noc, czy był po prostu krem do twarzy, ale na pewno znajdziemy i napiszemy w opisie filmu, co to jest za kosmetyk. To ten produkt był idealnym kremem bazowym w moim odczuciu. To był taki łagodny krem do twarzy, który nawilżał, nie zostawiał uczucia ściągnięcia, nie był jakiś taki rewelacyjny, że po prostu kupujesz ten krem, jest <gasps> dzisiaj transplantacja twarzy, dzisiaj jestem niemowlęciem od razu, od ręki po pierwszym użyciu, nie? Ja wiem, że ludzie szukają takich kosmetyków, niestety jeszcze nie znalazłam, ale jak się uda, to wam kiedyś dam znać. Niemniej jednak to był wspaniały krem do użytkowania codziennego. On mi się nadawał pod makijaż, on mi się nadawał pod filtr, jak ktoś chciał nałożyć krem z filtrem, to żeby tam się nie rolowało, to z kilkoma próbowałam i naprawdę było w porządku. Nadawał mi się na wieczór, jak dołożyłam do niego odpowiednie serum albo trochę olejku, żeby sobie tam tak zbudować tą rutynę, żeby ona pasowała do tego, czego moja skóra oczekuje aktualnie. Naprawdę mam bardzo dobre zdanie o tym produkcie. I też był taki przyjemny w użytkowaniu. Pamiętam, że tam był airless, opakowanie airless, więc też I ilość tego produktu, która wychodziła na dłoń, była taka w porządku, nie za dużo, nie za mało, bo czasami tak jest, że trzeba 10 pompek, zanim się wyciągnie tyle, ile człowiek chce użyć, albo wypuszczasz jedną i się zastanawiasz, czy to na twarz, czy to może na całe ciało. To tam było naprawdę bardzo okej. Dalej mamy booster ze śluzem ślimaka i tu zacznę może od tej negatywnej rzeczy, to jest ta nazwa. Ja nie mogę zrozumieć, dlaczego pchamy to słowo booster, my producenci kosmetyków wszędzie. Bo to jest takie, jak nie wiem za bardzo jak coś nazwać, to nazwijmy to booster. Ja mam takie poczucie, nie mówię, że oni tak zrobili, nie? Tylko że ja mam takie odczucie obecnie obserwując rynek, że to jest tak, no dobra, w sumie nie jest to serum, nie jest to też krem, no to dajmy, że booster, nie? Ja mam wrażenie, że to dokładnie tak działa. Jeśli chodzi o ten kosmetyk, tutaj mam booster ze śluzem ślimaka. Dla mnie to jest po prostu emulsja. Tak jak się spojrzy na te koreańskie produkty kosmetyczne, oni mają właśnie esencję, emulsję i tak dalej. To jest właśnie emulsja. To jest coś takiego, co myślę, że osobom, które mają bardzo tłustą cerę, będzie się świetnie sprawdzało jako taki ultra lekki klem. Klem? <laughs> Krem? Klem? Chyba klema, coś mi się z samochodem pomyliło. Jeśli chodzi o ten kosmetyk, to tak jak zaczęłam mówić, na pewno, znaczy na pewno, podejrzewam, że będzie się dobrze sprawdzał osobom, które mają tłustą skórę i chcą czegoś nawilżającego, ale lekkiego, takiego, żeby nie obciążało skóry, żeby nie zostawiało takiego poczucia, że tam coś jest na tej twarzy, tylko właśnie, żeby to dało rezultat, ale się wchłonęło i właśnie nie obciążało, to on super się zachowuje. Troszeczkę konsystencja tego produktu mi przypomina tą esencję z Resibo, tylko ten moim zdaniem trochę skuteczniej działa, jeśli chodzi o ukojenie twarzy, o to podniesienie nawilżenia i o ogólny komfort. Ja mam potem takie wrażenie, że jak nakładam to na twarz, to mam poczucie komfortu. O, nie jestem w stanie tego w żaden inny sposób opisać. Dla mnie to jest produkt, którego spokojnie mogę używać rano pod makijaż, jak mam taką ochotę, ale najczęściej on się pojawia u mnie w pielęgnacji warstwowej, jak na przykład jestem tuż po treningu i bardzo mi zależy na tym, żeby nawilżyć skórę, ale nie chcę ciężkiego kosmetyku kłaść, bo wiem, że jeszcze jestem cała czerwona i gorąca i mam rozszerzone pory i jak nawalę za dużo, to potem będę cierpieć, że przesadziłam i mam właśnie takie gęste zwały produktu na twarzy. Jak to brzmi atrakcyjnie, ja wiem. Jestem królową glamour po prostu. Ja potrafię tak zachęcić i tak przedstawić człowiekowi, że to wszystko wygląda jak jednorożce, królewny, kokardki i z góry spada jeszcze gwiazdka. Ja wiem. No więc jak jestem w takiej sytuacji, że jestem po treningu i chcę nawilżyć skórę, ale niekoniecznie chcę coś ciężkiego, to lubię sobie użyć na przykład takiego zestawu esencja, serum bardzo lekkie i właśnie ten booster. I to jest tak, że jest warstwa za warstwą, tak jakby się podlewało trochę kwiatka, że nalewasz troszkę, żeby się trochę wchłonęło i potem jeszcze raz, i potem jeszcze raz, zamiast nalać dużo, żeby się wszystko przelało. Moje porównanie, ja wiem, to jest ten dzień, nie? To jest ten dzień, po prostu przejdźmy dalej. Zostawię Was z informacją, że uważam, że to jest rewelacyjny produkt i na pewno będę do niego wracać. Jest też taki różany. Ja niestety z tym różanym nie miałam szczęścia, dlatego że Po pierwszym użyciu, po drugim użyciu i po trzecim użyciu miałam mocno zaczerwienioną skórę. Jakoś po prostu moja buzia się z nim nie polubiła, ale skład ma super, więc jeśli u Was będzie się sprawdzało, to myślę, że jak lubicie lekkie konsystencje, warto spróbować. Tu chyba nie ma żadnego zaskoczenia, ponieważ ja świecę tym produktem na lewo i prawo Wam ciągle, wszędzie przez ostatnie miesiące, jak już, nie wiem, do roku możemy się zbliżać pomału. Krem nawilżająco złuszczający z mocznikiem. Ja kocham ten krem, to jest mój ulubiony krem do stóp, również do nóg, jak mam czasami na łydkach jakieś tam suche części, takie no części można powiedzieć, bo ja nie mam całych suchych łydek, tylko one stwierdzają, teraz tu, w tym miejscu, gdzie jest kość, będę sucha, ale tu obok już jest super i możesz być zadowolona, że twoja skóra jest gładka i nawilżona. Tak właśnie funkcjonują moje łydki w ostatnich miesiącach. Ten krem bardzo, bardzo lubię, jest też taki mniejszy w opakowaniu Airless, to jest chyba stówka, a ten mi się wydaje albo 50, a to jest 200. Niestety od kiedy zaczęłam o nim opowiadać, nigdzie nie mogę go sama kupić, to jest moja ostatnia tuba, w sensie moje ostatnie opakowanie i mam nadzieję, że już niedługo uda mi się do niego wrócić. To jest ten krem, który sprawił, że mi się nie chciało szukać alternatyw, bo ja zawsze tak robię, jak już nawet coś znajdę, co naprawdę na maksa lubię, to wiem, że Wy czekacie na rekomendacje różnych produktów z różnych półek cenowych, z różnych firm, dostępne w różnych miejscach, więc wynajduję jakieś kolejne i wtedy wracam do Was z informacjami. A z tym to miałam tak, że jak otwarte stało to opakowanie na półce u mnie koło łóżka i miałam takie no mam taki nowy też do przetestowania i tu jest zeszyt, żeby zapisać moje obserwacje, ale może jutro, może jeszcze dzisiaj ten będzie miał szansę. Używałam też od nich kremu pod oczy odżywczego, ale on był mi bardzo, bardzo za ciężki i pamiętam, że już mówiłam Wam o tym kremie w jakimś denku albo w czymś innym, bo kupiłam jeden, potem oddałam, potem kupiłam drugi i tam ogólnie były zamoty, ale to jak oglądaliście denka, to na pewno pamiętacie tą historię. Jeśli chodzi o ten krem, to nie jest tak, że on jest jakiś super gęsty, że ten krem ma taką konsystencję jak masło i tak dalej. Po prostu on w moim przypadku był za ciężki. Moja okolica pod oczami go traktowała jako zbyt ciężki krem, to mi się nie do końca chciało wchłaniać. Miałam takie poczucie, jak wstawałam rano, że jeszcze ta warstwa tam zostaje, więc niespecjalnie się z nim polubiłam. Ale wiem, że mnóstwo, mnóstwo osób, bo czytałam komentarze, tam naprawdę w setkach leciało, mówiło, że mają oczy, okolice wokół oczu wymagającą, suchą, pergaminową i ten krem jest dla nich lekkim kremem na dzień i bardzo polecają i tak dalej, więc wracam do Was z taką informacją. No ja nie będę próbować kolejny raz, bo skoro mi nie podpasowało, to nie widzę sensu kupowania kolejnego opakowania. Miałam jeszcze z tej serii różanej mgiełkę, oni to chyba nazywają jakiś mineral mist albo coś takiego, mineralną mgiełkę różaną i ona była naprawdę w porządku. Nie powiedziałabym, że to jest jakiś taki rewolucyjny kosmetyk, który w ogóle odmieni Wam całą pielęgnację, ale ona była naprawdę fajna.
Sprawdzała mi się bardzo podobnie jak po prostu hydrolat różany, nie widziałam jakiegoś ogromnego nawilżenia po niej i tak dalej, ale w rutynie sprawdzała mi się spoko, do spryskiwania maseczek sprawdzała mi się spoko i używałam jej też z przyjemnością. Miała bardzo dobrze zrobione opakowanie, w sensie tam mgiełka, która wychodziła, nie pluła w oko, tylko dawała ten przyjemny prysznic tonikowy przy wieczornej pielęgnacji. Kupiłam też w ubiegłym roku Co ja z tym klem? No dzisiaj klem i klem od początku odcinka. Kupiłam też krem do twarzy Plum. I ten krem był mi tak za ciężki, że czułam się, jakbym smarowała twarz maseczką. On był bardzo... No właśnie też to nie było coś takiego, co było super, super gęste pod kątem konsystencji. Po prostu ja się tak czułam, jakby moja skóra nie chciała go w ogóle wchłaniać. Podejrzewam, że to dlatego, że ona była po prostu w dobrym stanie i nawilżona, więc ja dokładałam jej więcej, niż ona potrzebowała. Miałam kilka podejść do tego kremu, no za każdym razem był mi za ciężki, więc stwierdziłam, że to nie będzie kosmetyk dla mnie, ale podejrzewam, że jeżeli macie skórę dojrzałą, suchą albo niedojrzałą, tylko po prostu bardzo suchą i potrzebujecie czegoś takiego otulającego, takiego właśnie, że będzie czuć, że na tej twarzy coś zostało położone i zniknie poczucie ściągnięcia, no to to będzie produkt, którym się warto zainteresować. I na sam koniec zostało mi takie serum ze śluzem ślimaka i w tym to się zakochałam. Mimo że start nie był taki jakiś wspaniały, powiem uczciwie. Jak ja zaczęłam używać tego kosmetyku, to wycisnęłam go na rękę i miałam takie o, luźny, przezroczysty, bardzo, bardzo lekki i rozprowadziłam to na twarzy. I to się wchłonęło, nie wiem, w jakąś część sekundy. Zanim ja zdążyłam przetrzeć twarz, to już nie było tego kosmetyku. I byłam w szoku, mówię, co tu się teraz wydarzyło, czy to będzie bardziej esencja, czy co. Okazało się, że ja wtedy, kiedy zaczęłam go używać, miałam tak przesuszoną skórę, że ona po prostu topiła jak gąbka. Z biegiem czasu, jak trochę sobie już tutaj ogarnęłam tą moją sytuację na twarzy, to okazało się, że już ta jedna pompka wchłania się tak spokojniej. Już mam czas, żeby rozprowadzić to porządnie na twarzy, a następnie nałożyć jakiś krem, czy tam ten booster ze śluzem ślimaka na przykład, bo to też warstwowo dobrze mi się bardzo sprawdzało. To nie było po polsku zdanie. Bardzo dobrze mi się sprawdzało. <laughs> Dobrze mi się bardzo sprawdzało. Wow, nie? To jest właśnie, to jest ten dzień, nie? To jest ten dzień. Wracając do tego serum. Ono jest kosmetykiem, który też na początku wydawało mi się, że będzie zostawiał warstwę na twarzy, bo często te sera, które są tak bardzo luźne, mają tendencję do zastygania, także człowiek jest później taki lekko naciągnięty i jak się uśmiechasz, to zaczynają pękać, w zależności od tego oczywiście, jaka jest receptura. Tutaj tego nie było. Ja się trochę obawiałam, że ono się będzie tak zachowywać, ale absolutnie czegoś takiego nie zauważyłam. Do właśnie tego warstwowego nakładania sprawdzało mi się super. Z każdym kremem mi to ładnie zagrało, nigdy mi się nic nie rolowało, nie było czegoś takiego, że zaczynam nakładać krem, a on mi się zsuwa, bo nie chce się przykleić do twarzy na przykład. Naprawdę bardzo dobrze oceniam to serum. Jest lekkie, pod makijaż. Chciałabym użyć go solo, ale jeszcze moja skóra nie jest w stanie tego podźwignąć. Myślę, że może latem byłabym w stanie.
Żeby posmarować sobie tylko nim twarz i na to nałożyć jakiś tam makijaż albo krem z filtrem i byłoby spoko. Teraz póki jeszcze jest taka, no ja to nagrywam, jest początek marca, póki jest taka jeszcze zima, normalnie jest minus na dworze, no to serum solo to jest dla mnie po prostu za mało. Ale czy do niego wrócę, teraz się zastanawiam i myślę, że tak, że to jest taka rzecz, po którą jeszcze chętnie bym sięgnęła gdzieś tam w okolicy wakacji, no. Będę mówić to słowo z utęsknieniem i może jak będę mówić wiele razy to słowo wakacje, to one w końcu przyjdą, nie? I gdzieś pojedziemy. Nas wszystkich odmrozi, będzie super. I tym optymistycznym akcentem, z marzeniem o wakacjach zakończymy ten odcinek. Jeszcze mam jakieś tam inne produkty od nich, ale to postanowiłam, że już zbiorę wszystko to, co zdążyłam zapisać i tak już konkretnie ocenić i Wam opowiem o tym dzisiaj, a tamte kolejne produkty będę pokazywać gdzieś w kosmetycznych podsumowaniach albo w denkach, więc jeśli coś Was interesuje jeszcze, to oczekujcie. Możecie napisać w komentarzu, jeżeli oni mają jakiś konkretny kosmetyk, który Was interesuje, a którego ja tutaj nie pokazałam, bo może już go używam na przykład, a ten odcinek zobaczycie z jakimś tam opóźnieniem, więc no, może będę już w stanie coś Wam odpowiedzieć. Dobra, dziękuję Wam bardzo za oglądanie, życzę Wam wszystkim cudownego tygodnia. Na dole w opisie filmu zostawiam link do playlisty z tymi filmami Pogadajmy o, bo ja już przejechałam przez naprawdę ogrom marek. Ogrom marek. To nie jest żart, to jest ogrom, to jest obliczona ilość tych filmów. Dobra, miłego tygodnia i do zobaczenia następnym razem. Na razie! Zaraz kichnę albo... Oh, najgorzej.